Hej! Ho! Co jest, ziom? Yo! Dziś lecimy na spin, przeprowadzimy mocny atak, bo mamy tą psychę i łapy jak Papaj. Lubimy cheatować i lubimy latać, a największą moc mamy po mustakach. Nawet największy we wsi motherfucker, który myśli, że jest kozak, bo wspina się w piachach. Robi za bydlaka, a zaraz będzie płakał. Rozwoli go brzuch i będzie łamał się w krzakach. Chciał być kozakiem, bo miał na cyfrę parcie i mega kapcie z przezajebistym tarciem. Chciał być Spidermanem i sprytnym szympansem, ale lepszy byłby, gdyby tańczył salsę. Lepiej patrz ją, jak my się wspinamy, z naszą wagą spróbuj łoić te ściany. Można powiedzieć, że testujemy stany i mamy taki szpon, który rwie wszystkie klamy. Mamy tą moc i gra muzyka, więc lepiej się ziomuś z wędeczką nie wpychaj, bo ta ekipa jest po znaku dzika bardziej gangsta od Janosika. Dziś lecimy na spin! Hej, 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 hej! Ziomek na spin! Hej, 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 hej! Mam dwa przeloty, to już było, to na me psychice mocno się odbiło. Więc dziewczyno, popatrz, co chcę pokazać tu. Tatry, tu Jura, tu Lądek Zdrój wielki. Aha, jeśli wiesz, o czym mowa, wspinam się lepiej niż umiem rapować. Ty wpieprzasz musli, ja piję browar, bo lubię się brzuchem w kominku klinować. Palenie gruchy wzmacnia paluchy, więc możesz się wspinać nawet jak jesteś gruby. Ale łapy bolą jak szlak. To dobrze, pamiętaj, że jak boli, to znaczy, że rośnie. Patrz na stopnie, szukaj chwytów. Jak chcesz mieć palce, nie chwytaj się z pitów. Widzę, że łapa ci puchnie, najwyżej parę metrów tupniesz. Dziś lecimy na spin! Hej, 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 hej! Ziomek na spin!
Jest okej.
Hej, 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 hej! Dziś lecimy na spin! Hej, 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 hej! Ziomek na spin! Hej, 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 hej! I uwaga, teraz będzie prześpiewka, ale najpierw scratch. To ekstremalny team, bo my mamy moc dzika i sarny styl. Parę zużytych lin i stary grill i nic nie odbierze nam tych pięknych chwil. Tak, bo to ekstremalny team. Mamy moc dzika i sarny styl. Parę zużytych lin i stary grill. A dziś lecimy na, na, gdzie? Na spin! Hej, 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 hej! Ziomek na spin! Hej, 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 hej! Dziś lecimy na spin! Hej, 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 hej! Ziomek na spin! Hej, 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 hej! Na spin! Na spin!